Leć.
A mógł trochę najechać na twarzy, próba bajera.
Mhm.
Okej. Okay. Za pięć minut zaczynają się półfinały turnieju głównego, natomiast zakończył się już bonus turniej. Bonus turniej to jest taki turniej, wcześniej Wojtek, Wojtek tłumaczył, w którym grają zawodnicy, którzy odpadli z grach eliminacyjnych, ale jednak, żeby wygrać bonus turniej, trzeba się namęczyć. Po pierwsze jest piękny puchar, a po drugie trzy punkty do listy generalnej klasyfikacyjnej. W finale bonus turnieju przegrała, ale kapitalna, świetna postawa Oliwii. Gratuluję. Runner up, zweite Sieger, Oliwia Mazurek. Gratulacje. I mamy fajnego, sympatycznego gościa z Bolesławca, nazywa się Wojtek Bączek. Tak, to jest on, to jest on. <laughs> I właśnie on pokonał Oliwię w finale bonus turnieju, zdobywa pierwsze miejsce i trzy punkty do listy klasyfikacyjnej. Gratulacje. Okej, zapraszam za dwa tygodnie.
Będziemy.